Pierwsze słowa, które Pan Jezus wypowiada, kiedy zaczyna swoją publiczną działalność, to są słowa o nawróceniu. Nawracajcie się. Czyli można by powiedzieć, że to takie expose, to co jest najważniejsze. Pierwsze słowa, które Jezus właśnie wypowiada i na to jakoś w szczególny sposób zwraca uwagę. I o tym, co Pan Jezus zrobił na samym początku swojego nauczania, posłuchamy w Ewangelii, którą mamy i czytamy dzisiaj w Kościele. A dziś 12 dzień stycznia, poniedziałek. Witam Was bardzo serdecznie w tych porannych impulsach. A czytamy dzisiaj Ewangelię Marka. To jest pierwszy rozdział, wersety od 14 do 20. Posłuchajcie zatem tejże Ewangelii. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. A natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, ani zostawiwszy ojca swego Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi poszli za nim. Moi drodzy, dwie takie myśli z tej dzisiejszej Ewangelii, takiego komentarza do słów właśnie tej Ewangelii. To jest to, co powiedziałem na samym początku. To są pierwsze słowa, które Pan Jezus wypowiada podczas swojej działalności publicznej. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I zauważcie, że tam jest czasownik użyty nie, że się raz macie nawrócić, czyli nawróćcie się, tylko nawracajcie się. I zobaczcie, że to już nam mówi, że to jest stały proces. Ciągle się mamy nawracać i chcemy się nawracać. Nigdy nie powinno być tak, że człowiek powie, ja już nie potrzebuję nawrócenia, chyba że będziemy tam w niebie, to na pewno nie będziemy potrzebowali nawrócenia, ale ważne jest, żeby mieć to przekonanie, tak, to ja potrzebuję nawrócenia. Łatwo nam czasami ocenić innych ludzi i powiedzieć, a ten człowiek potrzebuje nawrócenia, ale my chcemy popatrzeć najpierw na siebie i powiedzieć, tak, ja też jestem grzesznikiem, ja też potrzebuję nawrócenia, ja też popełniam błędy, ja też potrzebuję spotkania się z miłosierdziem Pana Boga.
Głosił Ewangelię o Królestwie Bożym i mówił, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I tam jest to słowo i, czyli równorzędne to jest. Czyli ja mam podjąć jakiś trud i uwierzyć w to, że tu jest słowo życia, że to jest program na życie, że warto żyć i kierować się Ewangelią w życiu. Wtedy człowiek naprawdę będzie wewnętrznie, w takim wewnętrznym spokoju i radości, wtedy będzie prawdziwie radosny. I to jest pierwsza myśl. I druga, którą chciałbym wam dzisiaj przekazać, to jest powołanie uczniów. I to, co mnie jakoś tak zafascynowało w tej Ewangelii, to jest to, że apostołowie po tym, jak Pan Jezus ich wzywa i mówi, pójdźcie za mną, oni natychmiast zostawili sieci, natychmiast opuścili to miejsce, w którym byli i poszli za Jezusem. I to mnie fascynuje, że tam nie było jakiejś kalkulacji, jakiegoś naprawdę wielkiego rozmyślania, tylko ta decyzja była, usłyszeli słowo, ono musiało być tak mocne i tak dotykać ich serca, że oni natychmiast to zrobili. I gdybyśmy teraz połączyli te dwa słowa, natychmiast chcę się nawracać, chcę podjąć trud nawrócenia i zacząć od siebie. I z tym chciałbym wam dzisiaj, moi drodzy, chciałbym was dzisiaj zostawić i pomódlmy się, aby ten dzień był dobry, piękny i abyśmy mieli tą siłę i chęć i wolę do tego, żebyśmy się nawracali. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego Bożego Dnia wam życzę i oczywiście zapraszam was na jutrzejsze spotkanie w tych porannych impulsach. No i dobrego Bożego Dnia. Do zobaczenia. Trzymajcie się z Panem Bogiem.